No Egipt, Tunezja, no może gdzieś tam jakaś Kenia i tak dalej, a to jest jakieś zachodnie wybrzeże. Ja nawet nie wiedziałem, gdzie to w ogóle, gdzie te tereny są. Ja naprawdę uważam, że to jest chyba taka no, prawdziwa Afryka, która się od lat nie zmieniła i chyba się jeszcze na to wygląda szybko nie zmieni. Ja nic nie wiem na ten temat, przeglądałem te prace, trochę starałem się je trochę ułożyć, ale miałem taki z tym problem. Może wydawać się ta wystawa chaotyczna, ale chyba ta Afryka taka chaotyczna w zasadzie jest. To jest taka fotografia drogi, takiej drogi offroadowej w zasadzie. No nie wiem, co Państwu powiedzieć. Ja, ja, wydaje mi się, że największą tutaj skarbnicą wiedzy na ten temat jest ta osoba, która tam była. Proszę Państwa, przed Państwem Krzysztof Miduch, autor wystawy. Proszę powitać brawami. Bardzo dziękuję. Oddaję Ci głos.
Pozwólcie Państwo, że przywitam Was jeszcze raz. Ta, te zdjęcia są plodem mojego ostatniego wyjazdu do Afryki, a szczególnie a, głównie Afryki Zachodniej, do państw Beninu i Togo w styczniu tego roku. Dlaczego w styczniu? Dlatego, że chciałem być na głównych uroczystościach religii voodoo, które odbywają się właśnie dziesiątego stycznia w Beninie. Benin to, to jest jedyne państwo, gdzie voodoo jest religią oficjalną, jest religią państwową. Mówię voodoo, ale w zasadzie powinienem powiedzieć Vodun, bo w Afryce właśnie Vodun jest tą, tą religią, jest, która jest, jest nad, wśród państw będących nad Zatoką Gwinejską od niepamiętnych czasów. Ludzie sprzedawani w niewolę do Ameryk i do, na Karaiby wozili oczywiście z sobą tą religię. Religia ta uległa pewnej modyfikacji i również zmieniła nazwę na voodoo. Z Vodun na voodoo. W języku fon, więc języku bardzo, no, najbardziej popularnym właśnie na, w, w, w rejonie Zatoki Gwinejskiej, to W znaczy być wolnym. Du znaczy dobre życie. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, jakie życie mieli niewolnicy, to nic dziwnego, że zmienili właśnie tą Vodun na voodoo. Vodun to znaczy też w języku fon duch lub no, Bóg. To jest mniej więcej synonim.
No, czarny P R dały filmy, czarny P R właśnie voodoo dały filmy trzeciorzędne, czwartorzędne Hollywoodu, gdzie przedstawiana jest ta religia jako jakaś dziwna, no, sekta, gdzie no, krwawa, gdzie uprawia się czarną magię i tym podobne historie. Vodun jest, no a tym samym oczywiście rozumiem voodoo, są, jest to poważna religia i tak jak każda religia mająca za zadanie no, wyjaśniać człowiekowi zawiłości świata, uczynić człowieka lepszym, czy nawet go uszczęśliwić. Tak samo jest właśnie z Vodun. Jeśli chodzi o tą religię, no ja nie będę długo mówił Państwu, bo ja też nie lubię stać i słuchać, prawda, jak, jak ktoś gada i gada, także króciutko będę mówił. Głównym bogiem Vodun jest Bóg Mał. On jest tak, Bóg wszelkiego stworzenia. On jest tak wielki, że jest niepersonifikowany. A więc nie ma jego, nikt nie potrafi sobie wyobrazić, jak on wygląda. Nikt nie jest godzien sobie wyobrazić, jak on wygląda. Ponieważ to jest Bóg wszechstworzenia, to stworzył również swoje dzieci, czyli pomniejszych bogów. E, największymi z tych całego plejady bogów to jest Bóg, a właściwie bogini wody, e, Bóg pioruna i ognia i Bóg ziemi. A więc tych trzech żywiołów, które no, są głównymi żywiołami w Afryce. Poza tym jest cała, cały szereg, właściwie niezliczona ilość innych duchów, czyli bogów, innych patronów. To tak jak w hinduizmie. Każda wioska ma swojego boga. Każdy człowiek sobie wymyśla własnego ducha, który go chroni, tak jak u nas no, anioł stróż, dajmy na to. I jeśli i takim reprezentantem, aha, no i właśnie, dla przykładu, na przykład policjanci mają swojego boga, któremu składają ofiary, modlą się, proszą o to, żeby jak najwięcej mogli złapać y, przestępców. Natomiast złodzieje mają swojego boga, który z kolei też składają ofiary, żeby, się, żeby ich, i proszą go, żeby nie zostali złapani y, przez policjantów. I tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Takim reprezentantem bogów na ziemi jest fetysz. Co to jest fetysz? Fetysz to może być pomnik, to może być, właściwie to może być wszystko. To może być pomnik wyobrażający jakąś postać, czyli najczęściej tego Boga. To może być <clears throat> drzewo, na przykład drzewo, centralne drzewo we wsi, na przykład baobab, olbrzymie drzewo. Może być kawałek jakiegoś drzewa dziwnego, nadpalonego, gdzieś tam stojących We wsi. Może być tak jak tutaj po lewej stronie mamy takie pagóreczki nad tym domem, prawda? To też są wszystko fetysze i broń Boże tam siąść na tym. I również oczywiście fetysze są malutkie. Każdy człowiek wierzący w tą religię ma no, jakiegoś małego fetysza, tak jak dajmy na to u nas są jakieś tam medaliki, prawda, czy inne takie historie. No, zadaniem fetysza jest chronić człowieka, całe wioski, jak już to jest wioskowy fetysz, lub człowieka przed złymi mocami, przed jakimiś nieszczęściami, zapewnić mu szczęście, dobrobyt, pomyślność. Żeby wzmocnić potęgę fetysza, mówię tu o fetyszu wioskowym, no to składa mu się ofiary poprzez polewanie go na przykład olejem palmowym, poprzez polewanie no, alkoholem zrobionym z soku palmowego, czy również w szczególnych przypadkach poprzez skrapianie fetysza krwią. Krwią najczęściej jest to kurczak lub właśnie koźlątko i ten fetysz oblany właśnie tą krwią. Boga nie interesuje ciało, tylko krew. W związku z tym po tych całych uroczystościach ci, co właśnie dali tego kurczaka czy, czy kozę, zabierają z powrotem i ją sobie normalnie spożywają. Głównym <clears throat> sposobem wyrażania, proszę Państwa, uczuć wśród Afrykanów jest taniec. Wszystko jedno, czy to jest smutek, czy to jest radość, czy to jest szacunek do czegoś lub kogoś. I w związku z tym uroczystości te dziesiątego stycznia to polegały na tańcu, a więc były, właściwie byłem na dwóch właśnie uroczystościach. Choć w każdym w Beninie, w każdym miasteczku, w każdej wsi takie uroczystości się odbywały.